W tym roku odbędzie się jubileuszowy 10. Kiermasz Wielkanocny. Na tą imprezę zaprasza kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy pani Barbara Chmielecka.
Ale zwierzątko, Justynko, ja wiem, że mam usiąść, ale zwierzątko, tutaj masz baranka, tak, ale tutaj masz baranka i tutaj proszę malować. Witam Państwa serdecznie. Po raz 10. chcę zaprosić wszystkich mieszkańców Bytowa, gminy i powiatu bytowskiego na 10. już w tym roku targi prac osób niepełnosprawnych pod nazwą Wielkanocny Zając. Jak zapewne Państwo zauważyliście, są to targi jubileuszowe. W związku z tym bardzo staramy się, aby ta impreza, która będzie miała miejsce 1 kwietnia, czyli jak zwykle w Niedzielę Palmową, wypadła w sposób oczekiwany przez nas i też przez Państwa, ale żeby też w trakcie tej imprezy zadziały się rzeczy, które dotychczas nie miały miejsca, bo też pomyśleliśmy sobie, że skoro jest to już 10. Kiermasz Wielkanocny, właściwie zmieniliśmy nazwę tej imprezie i już w tej chwili mówimy, że są to 10. wiosenne targi prac osób niepełnosprawnych. Bardzo nam zależy, żeby tej imprezie towarzyszyły dotychczasowe, właściwie dodatkowe atrakcje. I tak, jak co roku, impreza rozpocznie się o godzinie 10, zakończy się o godzinie 15. Swój udział na obecną chwilę zapowiedziało 16 placówek. Być może jest jeszcze czas na zgłoszenia, że jeszcze pozostałe placówki te zgłoszenia doślą. Impreza rozpocznie się, tak jak powiedziałam, o godzinie 10. W trakcie imprezy zostanie przeprowadzony konkurs na najpiękniejszą pisankę kaszubską, czyli oczekujemy, że pisanki, które będą startowały w tym konkursie, będą zawierały różne elementy zdobnicze promujące kaszubszczyznę. Również po raz pierwszy postanowiliśmy ogłosić konkurs na najpiękniejszą palmę wielkanocną. I tutaj zapraszamy mieszkańców Bytowa, najchętniej rodziny, do przynoszenia do nas palm. Wysokość palmy zakładamy, że będzie miała od 1 metra do 1,5 metra. Te palmy zostaną ocenione, a właściwie ich wygląd, jakość wykonania, atrakcyjność zostaną ocenione przez specjalne jury.
I wykonawca najpiękniejszej palmy otrzyma atrakcyjną nagrodę. Również za wykonanie pisanki kaszubskiej przyznamy ośrodkom, które będą miały u nas stoiska, bo to jest właśnie konkurs adresowany do placówek, przyznamy 3 atrakcyjne nagrody. Jak zwykle kiermaszowi towarzyszyć będzie loteria fantowa i tutaj też ciekawostka, bo między innymi fantami w loterii będą książki autorstwa pani Danuty Wałęsa, Marzenia i tajemnice. I oprócz tego, że książki będą fantami do wylosowania, chcę powiedzieć, że wszystkie te książki zawierają autografy pani Danuty. Jeżeli już mówię o pani Danucie Wałęsa i o jej książce, chciałabym namówić Państwa, którzy posiadacie u siebie te książki, a którzy chcielibyście ewentualnie posiadać również w tej książce autograf pani Danuty, żeby podpisać książkę z imieniem i nazwiskiem, załączyć do tego swój adres i przynieść tą książkę do Środowiskowego Domu właśnie 1 kwietnia. My wszystkie te książki zbierzemy, przekażemy je do Gdańska. Pani Danuta złoży każdemu swój autograf i będzie można te książki odebrać po świętach wielkanocnych u nas w placówce. Po raz pierwszy, oprócz tego, że będziemy Państwu proponować w naszej kawiarence kawę, herbatę, ciasta wielkanocne, chleb ze smalcem, chcemy częstować przychodzących gości watą cukrową, chcemy umożliwić Państwu zakupienie ciepłych, smacznych gofrów, chcemy Państwu zaproponować przejażdżki motocyklem. Ponadto chcę powiedzieć, że udostępnimy wszystkie pomieszczenia do Państwa dyspozycji. Będziecie mogli też Państwo zapytać pracowników Środowiskowego Domu o to, na jakiej zasadzie działa Środowiskowy Dom, w jaki sposób można otrzymać miejsce w Środowiskowym Domu. Będzie to też okazja do tego, żeby obejrzeć wszystkie pomieszczenia, wszystkie pracownie Środowiskowego Domu, włącznie z mieszkaniami treningowymi. I myślę też, że będzie to taki dla Państwa czas, który spędzicie mile, sympatycznie wraz ze swoją rodziną. Serdecznie zapraszam.